Wczoraj dowiedziałeś się, że Orzeł Stanica przegrywa mecz. Pierwsza myśl?
Jedziemy dalej. Dzisiaj szansa dla nas. Chcieliśmy ten mecz wygrać. W pierwszej połowie niekoniecznie zrobiliśmy wszystko, ale w drugiej wydaje mi się, że tyle, ile, ile byliśmy w stanie zrobić, zrobiliśmy. Nie wchodząc rzut karny, bramkarz też dzisiaj forma życia. Trudno.
Ten mecz rozpoczął się troszeczkę niecodziennie. Dwie zmiany w pierwszej połowie i to w, nawet nie tyle co w pierwszej połowie, ale to generalnie w pierwszych kilkunastu minutach.
Kwadransie.
Co się stało?
No niestety dwie kontuzje. Pawła Polaka i Daniela Łuki. Były to zmiany spowodowane kontuzjami.
Czy to mocno wpłynęło na zespół?
Myślę, że na pewno brak takiego zawodnika jak Paweł Polak jest znaczący, ale są inni zawodnicy, którzy, którzy weszli, którzy starali się. No, zabrakło troszkę szczęścia z tymi sytuacjami, tak by mieliśmy pod koniec i rzut karny, i tam dwie, trzy sytuacje. No niestety nie udało się. Liczymy dalej. Nie załamujemy się i tyle.
Stare piłkarskie porzekadło mówi, jak nie potrafisz wygrać, to zremisuj. Natomiast dzisiaj ten, ten remis cieszy choć trochę.
Nie. Nie cieszy, no bo nam remisy niestety nic nie dają, tak cały czas idziemy łeb w łeb ze Stanicą, dlatego musimy wygrywać. Dzisiaj niestety się nie udało, ale i to jest taka liga, że każdy może wygrać z każdym, każdy przegrać z każdym. Za tydzień derby. Może to nas jakoś tam zmotywuje dodatkowo jeszcze cięższej pracy, bo pierwsze niestety czterdzieści pięć minut nie było nas na boisku. W drugiej było zdecydowanie lepiej, ale w pierwszej niestety nas nie było.
Dzięki za to, że podzieliłeś się z nami swoją opinią, no i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.